Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu o numerologicznej energii miesiąca. Tym razem widzimy się w wakacje, w miesiącu o wibracji uniwersalnej siódemki, w roku o wibracji dziewięć, co daje nam z jednej strony przepiękne energię do rozwoju, ale też nie ukrywam, że dość wymagające, dlatego że zapewne wiecie, że najlepiej rozwija nas to, co jest najsilniej transformujące. Lipiec przynosi nam wibrację liczby siedem i jest to taka wibracja, która uczy nas, że wszystko zaczyna się od środka. A to oznacza, że świat zewnętrzny w tym miesiącu nas zmobilizuje, nieco się wyciszy, byśmy mogli usłyszeć swój wewnętrzny głos, byśmy chcieli w ogóle go usłyszeć. Siódemka to jest liczba mistyczna, to jest symbol duchowej głębi, kontemplacji, introspekcji, ale też duchowych olśnień i rozwoju. To jest energia, która wzmacnia nasz kontakt z intuicją, wzmacnia kontakt ze snami, z przeczuciami, z takimi wewnętrznymi impulsami, które można powiedzieć, że często ignorujemy w takim codziennym biegu. I to jest także wibracja, która przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Dlatego w lipcu poczujemy, że jesteśmy częścią większej całości, że życie ma głębszy sens, nawet jeżeli nie wszystko jest jeszcze dla nas jasne. Ta wibracja przypomina nam, że nie żyjąc w zgodzie ze sobą, prędzej czy później doświadczymy takiego wewnętrznego rozdarcia, które może się przejawiać w różny sposób, na przykład zmęczeniem, które nie mija po odpoczynku, uczuciem niepokoju, które nie, nie jest w stanie ukoić żadna zmiana, ani poczucia braku sensu, które zaczyna determinować nasze decyzje. Siódemka nie pozwala nam dłużej funkcjonować na autopilocie. Ona konfrontuje nas z tym, co jest niewygodne, ale też prawdziwe. Pokazuje, gdzie często zgubiliśmy się, gdzie zdradzamy siebie w imię spokoju, w imię obowiązku, w imię dopasowania. Pamiętajmy, że my nadal jesteśmy w roku o wibracji dziewięć, więc wszystko tak naprawdę, co się w nas uaktywnia w tym miesiącu poprzez refleksję, poprzez intuicję, poprzez kryzys sensu, może prowadzić do ostatecznych decyzji i domknięć, tak? Czyli tego właśnie, czego chce od nas rok o wibracji dziewięć. Siódemka w tym kontekście działa jak wewnętrzne lustro, które nie tylko pokazuje prawdę, ale też wskazuje, co już dla nas nie jest aktualne, co do nas już nie pasuje, co wybrzmiało, co wymaga już pożegnania. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym, w roku zakończeń, nie chodzi już o to, żeby naprawiać to, co się nie sprawdza, tylko o pozwolenie sobie na puszczenie. I właśnie lipiec może być tym momentem, w którym dojrzewa w nas taka decyzja, że nie chcemy już dłużej żyć w taki sposób, w jaki żyjemy. To może być czas na symboliczne odejścia, yy, przekonań, relacji, ról, które były z nami przez lata. Niektóre z nich mogą oczywiście odejść cicho, no a inne z taką burzą emocji, tak? Ale to wszystko w tym miesiącu dzieje się po to, żeby przygotować przestrzeń pod nowy cykl, który rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a który, jak wiecie, rozpocznie się już tak naprawdę z końcem września. To połączenie wibracji miesiąca z wibracją roku może sprawić, że wróci ktoś lub coś z przeszłości. Może pojawić się ktoś, kto był kiedyś ważny, dawny partner, przyjaciółka, mentor, a nawet ktoś z rodziny, z kim od dawna nie mieliśmy kontaktu, albo na przykład wróci pomysł, który kiedyś był dla nas ekscytujący, ale porzuciliśmy go z różnych powodów. Może być to również miejsce, które nagle przyciąga naszą uwagę, miasto, dom rodzinny, przestrzeń, w której została jakaś nierozliczona emocja.
I choć może się pojawić pokusa, żeby wskoczyć w to na nowo, warto się zatrzymać, dlatego że w tej konfiguracji siódemki z dziewiątką nie chodzi o to, żeby coś odnowić, żeby coś naprawić, lecz by zrozumieć, dlaczego to wróciło właśnie teraz. Co masz jeszcze do dokończenia, co masz jeszcze do przetrawienia, do rozpoznania, do przepracowania, co w tej sytuacji cię kiedyś zatrzymało, zraniło, rozczarowało, a czego wtedy jeszcze nie byłaś gotowa zobaczyć. To jest taki czas, w którym możesz sobie uświadomić, to wróciło, żebym wreszcie zamknęła ten rozdział bez złości, bez dramatów, za to z takim pełnym zrozumieniem i spokojem. Także jeżeli coś wraca z przeszłości, to zastanówmy się, czy jest coś tutaj do domknięcia, czego jeszcze nie zrobiliśmy do tej pory. Siódemka jest liczbą duchowości, jest liczbą wewnętrznej pracy, głębokiego zrozumienia i ta wibracja zachęca nas w tym miesiącu do tego, żebyśmy pracowali z naszym wnętrzem. Z tego względu w tym czasie nie mamy takiej potrzeby przebywania w towarzystwie, imprezowania, częstego spotykania się, a raczej jest to taki czas, kiedy będziemy mieć ochotę wrócić do natury, do ciszy, którą mamy w sobie. Jest to miesiąc wakacyjny, więc wiele osób będzie wolało jechać w ciche góry czy w samotnie czytać książki, niż na głośny all inclusive. To właśnie natura i cisza będą nas regenerować w tym miesiącu najlepiej. Siódemka ma bardzo bogaty świat wewnętrzny, więc często w takim miesiącu zamykamy się w naszym świecie z naszymi myślami i emocjami, dużo analizujemy, przeżywamy. W cieniu, jeżeli wibrujemy w cieniu, wpadamy w takie tunelowe, pesymistyczne myślenie. To też taki czas, kiedy możemy zacząć kwestionować rzeczy, które wcześniej wydawały się oczywiste, na przykład naszą pracę, wybory, kierunek, sposób życia, związek. Pojawia się potrzeba znalezienia głębszego sensu, autentyczności, samotności nawet, ale nie tej smutnej, tylko tej z wyboru, potrzebnej, żeby znów usłyszeć siebie, zbliżyć się do swojej natury i usłyszeć ten głęboki głos, który na co dzień jest zakłócany przez działanie na autopilocie i nadmiar bodźców, którym jesteśmy otoczeni. A tak jak powiedziałam, siódemka już nie chce, żebyśmy działali na autopilocie. W lipcu możemy częściej doświadczać znaków synchroniczności, przeczuwania wydarzeń, zanim się wydarzą, szczególnie jeżeli jesteśmy na przykład siódemką numerologiczną lub jedenastką, kiedy mamy w ogóle z natury to połączenie ze źródłem bardzo głębokie. Możemy też doświadczać takiego głębokiego poczucia prowadzenia przez jakąś siłę wyższą. To jest czas, kiedy nasi duchowi przewodnicy, opiekunowie, intuicja, senne przekazy, nasza podświadomość stają się bardziej wyczuwalne. Tą unikalną zdolność w tym miesiącu da nam połączenie właśnie siódemki z dziewiątką, ponieważ obie wibracje są wibracjami duchowymi w numerologii. Obie mają doskonałą intuicję, wręcz mediumiczną. W miesiącu o wibracji siedem, szczególnie w roku dziewiątym, intuicja może stać się bardziej aktywna i odczuwalna w codziennych decyzjach. To jest dla nas znak, że absolutnie nie powinniśmy ignorować znaków od wszechświata w tym miesiącu, nie powinniśmy ignorować podszeptów duszy. To jest dobry czas, żeby przyjrzeć się temu, co podpowiada nam wewnętrzny głos, szczególnie w takich momentach, kiedy coś nie gra w naszym życiu. Mamy takie poczucie gdzieś wewnątrz, że być może coś wymaga właśnie skonfrontowania i pożegnania się. Choć na zewnątrz wszystko wygląda dobrze, to wewnętrznie możemy przeżywać naprawdę takie głębokie właśnie przemyślenia.
W tym miesiącu możemy zauważyć, że szybciej wyłapujemy fałsz, yy, przeczuwamy intencje innych osób albo wiemy, że z czymś trzeba skończyć, mimo braku konkretnych dowodów. To nie są przypadkowe myśli, to są sygnały, które warto potraktować w tym miesiącu poważnie. Wibracja siedem sprzyja również zatrzymaniu i obserwacji, sprzyja analizie, a rok dziewiąty zachęca do porządkowania i domykania tematów, więc jeśli czujesz, że jakaś decyzja dojrzewa w tobie od dawna, to może być dobry moment, żeby zaufać sobie i pójść za tym, co czujesz, nawet jeśli nie umiesz jeszcze tego do końca wytłumaczyć. W lipcu będziemy chcieli być uczciwi względem siebie, a przynajmniej powinniśmy do tego dążyć. Słuchajmy więc swojego wewnętrznego języka, przestańmy podejmować decyzje, które mają na celu usatysfakcjonowanie innych, jeśli tym samym zapominamy o sobie, bo oczywiście nie ma nic złego w tym, żeby pójść na kompromis, czy żeby uszanować czyjąś decyzję, jeżeli nam to nic nie robi. Natomiast jeżeli na co dzień rezygnujemy z siebie, żeby właśnie kogoś uszczęśliwić, to jest to miesiąc, żeby się z tym pożegnać. Jest to miesiąc, by usłyszeć głos intuicji, jednak jest jeden warunek. Musimy umieć się zatrzymać i posłuchać, ponieważ w tym miesiącu największe procesy będą zachodzić wewnątrz nas, a żebyśmy mogli tego doświadczyć, no to wszechświat postawi przed nami różne lekcje, różne wyzwania, testy, po to, by stworzyć nam do tego najlepsze warunki. Co to może oznaczać w codzienności? Na przykład to, że plany nie idą zgodnie z oczekiwaniami, coś się opóźnia, pojawia się zmęczenie lub potrzeba regeneracji, że czujemy się mniej towarzyscy, bardziej introwertyczni i zaczynamy naturalnie odcinać się od nadmiaru bodźców. Albo że w relacjach robi się ciszej, niektóre kontakty się wyciszają, niektóre się kończą, inne stają się zaskakująco szczere i głębokie, że poprzez jakieś sytuacje wracają lub pojawiają się jakieś niewygodne pytania, na które do tej pory nie chcieliśmy odpowiadać. Dlatego jeśli coś nie dzieje się tak, jak chcemy w tym miesiącu, nie idzie zgodnie z naszym planem, to może właśnie nie chodzi o to, żeby przyspieszyć, może właśnie chodzi o to, żeby się zatrzymać, żeby zwolnić, żeby posłuchać. Siódemka, słuchajcie, nie działa poprzez presję, ona działa przez subtelne sygnały i tym sygnałem czasem staje się właśnie zmęczenie, brak motywacji, trudność w skupieniu się na tym, co trzeba zrobić. Jeśli coś takiego się pojawia, to jest nasz radar, to jest nasza zwrotna informacja o tym, że coś nas dłużej nie karmi, że pora się z tym pożegnać. Jeśli codziennie wracamy z pracy i zamiast czuć satysfakcję, mamy tylko jedno pragnienie, żeby mieć święty spokój, nie chce nam się rozmawiać z członkami rodziny, gotować, spotykać z ludźmi, marzymy tylko o serialu, przekąskach i odcięciu się od świata, no a weekendy na przykład, które kiedyś były odpoczynkiem, teraz służą głównie temu, żeby dojść do siebie, no to wibracja siedem uwypukli takie stany. Nie po to, żebyśmy się dobili, ale właśnie po to, żeby pokazać nam, że coś tutaj, kurczę, nie działa, coś tutaj wymaga zmiany. To jest konkretny sygnał, że nasza codzienność nas już nie regeneruje, że na przykład twoja praca nie daje ci już sensu, twój system funkcjonowania jest wyczerpujący, albo miłość w twoim związku już się wypaliła i jesteście ze sobą bardziej z przyzwyczajenia niż potrzeby dusz. I choć może jeszcze nie wiesz, co z tym zrobić w tym miesiącu, to właśnie ten brak energii, brak radości, brak zaangażowania jest sygnałem, że pora coś zakończyć, pora coś zmienić albo przynajmniej zatrzymać się i przemyśleć kierunek.
Czasem żyjemy z pewnymi emocjami tak długo, że przestajemy zauważać, że one w ogóle tam są. Przyzwyczajamy się do napięcia, do zmęczenia, do ciągłego takiego ogarniam, jakoś to będzie. I nawet nie pamiętamy już, jak to jest budzić się rano bez tego ciężaru w ciele, bez lęku, bez poczucia winy, bez presji. I tutaj wyjaśnijmy sobie, że to, że jesteśmy do czegoś przyzwyczajeni, nie znaczy, że to jest dla nas dobre. To, że coś trwa od lat, nie znaczy, że mamy to nieść dalej. To, że z czymś się zżyliśmy, nie znaczy, że to jest dalej nasze. W tym miesiącu, w tej energii siódemki, możemy wreszcie usłyszeć to, co było w nas przytłumione. I tak, to może być niewygodne, to może być taka niewygodna konfrontacja, bo wibracja roku chce, byśmy porzucili to, co nam nie służy, a wibracja miesiąca chce, byśmy zabrali w kolejny rok to, co autentyczne, co zgodne z nami, co ma się stać naszą nową tożsamością w przyszłym roku. Także lipiec, moi drodzy, to może być czas impulsu do ogromnych zmian w naszym życiu, w relacjach, w karierze, w codzienności, w związku. Rok dziewiąty uczy puszczania ról, które już nie są nasze, a miesiąc siódmy stawia pytanie, czy to naprawdę ja. W tym czasie możemy mieć wrażenie, że wszystko, co nas dotąd definiowało, przestaje działać. Nasze zawodowe ja, nasze towarzyskie ja, nasze duchowe ja. I nie mamy na to gotowej alternatywy. To może być taki moment kryzysu tożsamości, ale takiego, który nie niszczy, tylko oczyszcza przestrzeń na nowe ja, które dopiero się kształtuje. Także ja bym chciała, żebyście podchodzili do tego procesu z taką wyrozumiałością, z taką bardziej ciekawością niż frustracją, żebyście nie patrzyli na to jak koniec świata, że ja nie wiem, kim tak naprawdę jestem, tylko raczej na to, że aha, są we mnie zmiany po to, żeby właśnie, żebym mogła sobie odpowiedzieć w kolejnych miesiącach na, na to, kim ja tak naprawdę jestem. To jest miesiąc wewnętrznego oczyszczania, weryfikowania prawdy, czy to jest naprawdę moje, czy ja w ogóle tego chcę, otwierania się na duchowe prowadzenie i nie z poziomu logiki, ale z poziomu serca. W tym czasie warto bardziej słuchać, bardziej y, czuć niż planować. Zamiast pytać, co powinnam robić, lepiej zapytać, co czuję, że już do mnie nie pasuje, co zaczyna się domykać. Siódemka to jest również taki czas uzdrawiania, uzdrawiania traum, które odzywają się w ciszy oraz przekonań, które do tej pory nami rządziły, więc takie tematy również mogą wypływać w tym miesiącu na powierzchnię. W lipcu mogą pojawić się również w nas lęki związane z obecną sytuacją życiową, z sytuacją, która się dzieje na świecie, z naszymi priorytetami i z tym, dokąd naprawdę zmierzamy. I to w dłuższej perspektywie ma nas zmotywować do tego, byśmy potrafili przywrócić sens tam, gdzie go brakuje. Możemy skupiać się bardziej na tym, czego jeszcze nie mamy, niż na tym, co już jest obecne, co jest pozytywne, co udało nam się zbudować. I to może rodzić frustrację, może rodzić smutek, nawet cierpienie, zwłaszcza jeżeli porównujemy się z innymi, a siódemka wyjątkowo wysoko stawia nam poprzeczkę, albo jeżeli czujemy, że świat, świat nas nie rozumie, my nie rezonujemy z tym światem.
Kiedy nie umiemy poradzić sobie z emocjami, kiedy brakuje nam narzędzi, kiedy brakuje nam wsparcia, w takim miesiącu jak lipiec łatwo jest wpaść w stan, w którym czujemy się odizolowani, niezrozumiani i niedopasowani do świata. I tutaj warto być uważnym, dlatego że siódemka odpowiada również za odmienne stany świadomości, a te mogą nas prowadzić w dwie bardzo różne strony. W tym pozytywnym aspekcie ukojenie można odnaleźć w medytacji, w oddechu, w połączeniu z duszą, bo to są tematy siódemkowe, ale można też, i niestety wiele osób tak robi, sięgnąć po coś, co chwilowo odcina ból, co chwilowo zagłusza te trudne pytania, co chwilowo daje nam uczucie ukojenia lęku, czyli na przykład alkohol, substancje psychoaktywne, kompulsywne zachowania. Nie dlatego, że jesteśmy słabi, tylko dlatego, że nie rozumiemy swoich emocji i nie wiemy, jak je unieść i jak nimi zarządzać. I, i właśnie tutaj chciałabym się zatrzymać, ponieważ zanim cokolwiek, zanim sięgniesz po cokolwiek z zewnątrz, to zapytaj najpierw siebie, co tak naprawdę czuję, co próbuję zagłuszyć, czy jest jakaś inna droga, taka, która mnie nie znieczuli, tylko przywróci do życia. Ten miesiąc pomoże nam to odnaleźć oczywiście przy odrobinie naszego zaangażowania. Czasami jesteśmy w stanie sami dać sobie to uzdrowienie poprzez refleksję, poprzez medytację, poprzez kontakt z duszą, poprzez journaling, ale są też momenty, kiedy potrzebujemy wsparcia z zewnątrz i nie ma w tym nic złego, wręcz przeciwnie, to jest oznaka dojrzałości. Jeżeli czujesz, że nie radzisz sobie z emocjami w tym miesiącu, że tkwisz w czymś zbyt długo, że kręcisz się w mentalnych pętlach, to może być ten moment, żeby sięgnąć po pomoc terapeuty, psychologa, mentora albo przewodnika duchowego. Bo siódemka wyciąga na powierzchnię tematy, które domagają się zrozumienia i uzdrowienia, a nie wszystkie z nich da się przemedytować w samotności. Ten miesiąc sprzyja też rozumieniu różnych spraw w takim głębszym, bardziej duchowym i metafizycznym aspekcie. To jest bardzo dobry moment na wizytę u tarocisty, astrologa, numerologa, który pozwoli nam zrozumieć głębszy sens naszych doświadczeń, nawet jeżeli są bardzo trudne, ale to też może być konsultacja z kimś, kto ma po prostu wyższą wiedzę, z kimś, kto jest specjalistą w danej dziedzinie, z kimś, kto ma taką akademicką wiedzę, więc jeżeli potrzebujemy porady lub konsultacji z taką osobą, która wie coś na jakiś temat więcej niż my, to jest to bardzo dobry miesiąc. Wibracja siedem nie daje poczucia, że coś się dzieje w takim klasycznym sensie. Nie mamy tutaj spektakularny, spektakularnych wydarzeń, szybkich przełomów, ani takich zewnętrznych sukcesów do pokazania światu. Nasze ambicje i cele słabną, one gdzieś odchodzą na dalszy plan. Potrzeba dążenia do sukcesu jest gdzieś z tyłu bardziej, bo my bardziej w tym czasie potrzebujemy zwolnić, zarówno nasza dusza, ciało, jak i umysł domaga się odpoczynku, domaga się konfrontacji z naszym wnętrzem, stawia przed nami właśnie te niewygodne pytania. I to jest moment na to, żeby poświęcić czas na odpowiedź na te pytania, a niekoniecznie właśnie na takie działanie, na dążenie do czegoś, na realizację celu. To jest energia, która odkleja nas od iluzji produktywności i ona kieruje naszą uwagę do środka, ku wartościom, ku motywacjom, ku przekonaniom, które dotąd działały niejako w tle. I jeżeli nie jesteśmy gotowi na to, żeby przyznać się przed sobą, że coś tutaj nie gra, coś nie gra na jakimś obszarze mojego życia, to możemy poczuć niepokój, emocjonalne wypalenie, spadek energii, trudności w skupieniu lub takie poczucie zagubienia.
I nie dlatego, że coś, nie psu, że coś się psuje, ale dlatego, że dusza mówi: zatrzymaj się, bo idziesz tam, gdzie nie powinnaś. To może być miesiąc, w którym zakwestionujesz własną ścieżkę rozwoju duchowego, na przykład praktyki, które już nie działają, nauczycieli, z którymi tracisz rezonans, przekonania, które kiedyś cię wspierały, a teraz cię blokują. Dziewiątka wyciąga to, co jest do domknięcia, a siódemka poddaje to analizie. Dlatego możesz też poczuć rozczarowanie wobec duchowości, tej tradycyjnej, może być kryzys wiary, albo tej alternatywnej. I to też jest okej, dlatego że otwierasz się na coś głębszego i prawdziwego dla siebie tu i teraz. W lipcu możemy zauważyć, że nasze ciało potrzebuje więcej snu, więcej regeneracji, bardziej bycia offline. Oczywiście w cieniu może być taka sytuacja, że będziemy zmuszeni do tego, tak, na przykład poprzez jakąś chorobę, ale w świetle dobrym pomysłem jest detoks zarówno dla ciała, jak i umysłu. Wibracja siódemki, pamiętajmy, że regeneruje nas blisko natury, więc to jest czas odłożenia na bok telefonu i wrócenia do takich bardziej pierwotnych form odpoczynku. W lipcu nasza dusza tęskni za ciszą, za naturą, za medytacją, za kocykiem na trawie, za książką, za samotnym spacerem. I możemy też zrozumieć, że pewne rzeczy, które wcześniej nas ekscytowały, teraz nie mają w ogóle smaku, nie mają sensu. Część osób może na trwałe się z nimi w tym miesiącu pożegnać, a część po prostu dostrzeże piękno w tej nawet chwilowej inności. Jeżeli wybierzemy w tym miesiącu przestrzeń, jeżeli wybierzemy uważność, ciszę, jeżeli pozwolimy sobie nie działać za wszelką cenę, a skonfrontować się z tym, co naprawdę w duszy gra, to może być to jeden z najbardziej transformujących miesięcy roku. Przez pozornie małą sytuację może przyjść decyzja o czymś dużym, o zmianie pracy, o relacji, o zmianie kierunku życiowego. Także bądźmy tutaj uważni i pozwalajmy sobie działać zgodnie z duszą. Rok numerologiczny dziewiąty bardzo często wyciąga na powierzchnię tematy żalu, winy, niespełnionych oczekiwań, niezamkniętych relacji z przeszłości, a miesiąc o wibracji siedem dodaje do tego wewnętrzną analizę. Zaczynamy głębiej myśleć o tym, co się wydarzyło, co zostało niewypowiedziane i dlaczego wciąż to w sobie nosimy. To może być czas, kiedy dociera do nas, że przez wiele lat braliśmy odpowiedzialność za coś, co nigdy nie było naszą odpowiedzialnością. Na przykład e, czuliśmy się winni, że nie spełnialiśmy oczekiwań rodziny, mimo że ich wizja naszego życia była zupełnie niezgodna z nami. Albo nosiliśmy w sobie przekonanie, że mogliśmy bardziej się postarać w relacji, która i tak była jednostronna. Albo przez lata podtrzymywaliśmy kontakt z kimś, kto tak naprawdę już dawno odsunął się emocjonalnie, ale my czuliśmy, że to nasz obowiązek. W tej konfiguracji dziewiątka z siódemką może dać nam poczucie czegoś bardzo ważnego. To znaczy mam prawo to zostawić. Nie dlatego, że już mnie to nie obchodzi, nie dlatego, że jestem egoistką, tylko dlatego, że nie muszę dłużej nieść czegoś, co nigdy nie było moje.
To może dotyczyć odpowiedzialności za czyjeś emocje, za czyjeś wybory, brak decyzji, żale z przeszłości, rzeczy, które przez lata zatrzymywały naszą energię. Może pojawić się też gotowość do odpuszczenia winy wobec siebie za to, że zareagowaliśmy inaczej, za to, że byliśmy zbyt długo w czymś, co nas męczyło, za to, że nie potrafiliśmy wtedy postawić granicy, powiedzieć nie, odejść. Ale dopiero teraz, dzięki połączeniu tych dwóch wibracji, dziewiątki z siódemką, możemy nie tylko to zrozumieć, ale też podjąć świadomą decyzję. To nie jest moje zadanie. Mam prawo iść dalej. To właśnie jest jeden z najważniejszych potencjałów lipca. Niespektakularna zmiana, ale głębokie wewnętrzne uwolnienie od ciężaru, które nosiliśmy z przyzwyczajenia, z lojalności lub z poczucia winy. I to może być najważniejsze zakończenie tego roku. Dlatego ja proponuję podejść do tego miesiąca nie jako do spowolnienia, tylko jako do szansy na spotkanie z samym sobą. Ja często powtarzam, że w życiu jako odpowiedzialni ludzie, jeśli z kimś się umawiamy, rzadko odwołujemy spotkania, dlatego że nam się nie chce z nim spotkać albo z nią spotkać. Natomiast mamy ogromną tendencję do odwoływania spotkania ze sobą samym właśnie z tego powodu. Miesiąc o wibracji siedem przynosi też, słuchajcie, pytania, które nie mają służyć szybkim decyzjom, ale wewnętrznemu przebudzeniu. To są takie pytania, które są głębokie, czasem niewygodne, które dotykają sensu, tożsamości, duchowego kierunku. Warto sobie przeanalizować w dzienniku e, takie kwestie jak, czy to, co robię, naprawdę mnie karmi, czy tylko utrzymuję w ruchu. Których tematów w sobie unikam, bo boję się, co odkryję. Czy żyję w zgodzie z moją wewnętrzną prawdą, czy tylko w zgodzie z oczekiwaniami innych osób? Co próbuję sobie udowodnić, zamiast po prostu być sobą? Czy potrafię być sama ze sobą, bez bodźców, bez działania, bez listy to do, bez planu? Gdzie szukam odpowiedzi, które powinnam znaleźć w środku? Które relacje są autentyczne, a które istnieją tylko z przyzwyczajenia lub lęku? Czego nie słyszę, bo zagłuszam siebie hałasem codzienności? Co mówi do mnie moja intuicja, a czego nie chcę jeszcze przyjąć? Jakie przekonanie właśnie przestaje mnie chronić i zaczyna mnie ograniczać? Wibracja lipca to również energia wiedzy, analizy, intelektualnej głębi. I to jest bardzo dobry moment na to, żeby wrócić do tematów, które od dawna nas ciekawiły, ale w codziennym biegu nie było na nie do końca przestrzeni. Możemy zauważyć większą chłonność umysłu, potrzebę nauki lub zgłębienia konkretnego tematu, szczególnie jeżeli dotyczy on rozwoju osobistego, psychologii, duchowości lub pracy z umysłem. To jest też bardzo sprzyjający czas na kursy doszkalające, na rozwój kompetencji zawodowych albo na naukę języków obcych, zwłaszcza jeśli już wcześniej o tym myśleliśmy, ale coś nas powstrzymywało. Wibracja siódemki wspiera naukę systematyczną, analityczną i wymagającą skupienia i to jest taki miesiąc, w którym zainwestowana energia naprawdę w edukację naprawdę się zwraca. Niekoniecznie od razu, ale w sposób trwały i jakościowy, więc naprawdę warto.
W cieniu wibracja siódemkowa może wywołać wycofanie, może wywołać przytłoczenie, a nawet potrzebę takich, takiej ucieczki od emocji. Może pojawić się napięcie, zniechęcenie, lęk o przyszłość. I to nie znaczy, że coś jest z nami nie tak. Takie pytania ma po prostu postawić ten miesiąc przed nami. Takie stany też są potrzebne, żeby się z nimi skonfrontować. Nasz system sygnalizuje po prostu potrzebę zmiany, potrzebę odpoczynku, potrzebę sensu. Niektóre rzeczy mogą się kończyć, ale zanim coś nowego się zacznie, to trzeba zrobić przestrzeń. I właśnie to daje nam lipiec, szansę na zatrzymanie się, na zrozumienie siebie i na podjęcie decyzji, które naprawdę będą nasze. W przyszłym miesiącu, słuchajcie, również będzie bardzo ciekawa wibracja. Czeka nas bardzo ważny dzień, ósmego sierpnia. I oprócz tego, że są to piąte urodziny Moonsister, to jest też dzień z punktu widzenia manifestacji na planie fizycznym bardzo silny. Warto się do tego dnia już teraz przygotować i precyzyjnie określić swoje cele na najbliższy rok, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o ten poziom materii i obfitości finansowej, dlatego że ósemka jest w nich mocno zakorzeniona. Tego dnia co roku Mariusz energetyzuje talizmany zaprojektowane przeze mnie i przez Sarę na wsparcie energii pieniądza i obfitości oczywiście na planie materii. Ja Wam zostawię link pod nagraniem, dlatego że mamy piękne zaprojektowane przez nas bransoletki i naszyjniki. Ja mam tutaj tylko niestety jedną z nich, też z kamieniami, które wspierają właśnie bogactwo i obfitość, piryt, oliwin, szmaragd i rubin. I te talizmany są dostępne tylko w przedsprzedaży. One będą energetyzowane właśnie w kulminację Bramy Lwa, czyli ósmego ósmego. I przypominam przy okazji, że Brama Lwa to jest wbrew pozorom i wbrew, wbrew nazwie numerologiczny, a nie astrologiczny portal. Także jeżeli chcecie upolować właśnie coś takiego pięknego ze wspierającymi kamieniami, zarówno naszyjniki, jak i bransoletki, też w wersji męskiej bransoletki, to zachęcam Was do tego, żeby, żeby zrobić po prostu rezerwację, póki są, bo naprawdę jest ich niedużo z racji tego, że wszystkie są robione ręcznie. Także że dziękuję Wam pięknie za ten miesiąc. Do zobaczenia w sierpniu. A tymczasem życzę Wam, żeby te wszystkie pytania, które postawi przed Wami dusza w tym miesiącu, stały się trampoliną do rozwoju, a nie do smutku i do zmartwień. Wszystkiego dobrego.